O lekkich i letnich posiłkach porozmawiam dziś z panem Rafałem z Subwaya. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, co Subway przygotował dla odwiedzających.
Szczególnie w takich upałach, takich porach upalnych jak teraz proponujemy sałatki. Czyli coś lekkiego, coś, co łatwiej jest przyjąć niż jakieś gorące posiłki. No i właśnie sałatka, która jest daniem lekkim, na pewno też jest warta spróbowania. Nie jest to taki sztandarowy produkt, z którym się kojarzy Subway, aczkolwiek coraz więcej osób wie, że mamy taki produkt w ofercie i coraz więcej osób też jest gotowych z tego skorzystać.
Spośród jakich sałatek możemy wybierać?
Tak naprawdę każdą kanapkę, każdego sandwicha, który mamy w ofercie, można zamienić na sałatkę. Czy to będzie tuńczyk, czy to będzie szynka, czy kurczak, pewno najpopularniejszy i w postaci sandwicha, i w postaci sałatki. Każdego takiego sandwicha można zamienić na sałatkę, no i mieć po prostu drobno pokrojone mięso z warzywami, tak, w postaci czy na ciepło, prawda, w większości przypadków, ale też można się zdecydować na zimno. Sporo osób też próbuje takich niestandardowych sałatek, na przykład z tuńczykiem, czyli to jest taka pasta, klienci sobie to rozsmarowują i mamy taką właśnie sałatkę, pastę w postaci właśnie, no troszeczkę innej niż sałatki, ale też coraz więcej osób jest w stanie się na to zdecydować. Bardzo dobre, polecam.
Klasyczna kanapka to świetny wybór, na przykład na piknik.
Tak, myślę, że też można, sporo osób, coraz więcej mamy też zamówień z biur w postaci takich gotowych platerów. Mamy firmę, która się zajmuje dowozem i na przykład skorzystać czy na pikniku, tak jak pani mówi, ale też na przykład w biurze, czy na jakąś konferencję. Coraz więcej osób też jest świadomych tego produktu i myślę, że zamiast na przykład przygotowywać na konferencję jakiś tam bufet, prawda, we własnym zakresie, można się zdecydować na coś takiego. Jest to poręczne, plater też jest zamykany, także hermetyczny, no i wygodne.
A co dla dzieci?
Dla dzieci od czerwca mamy nowość, to są takie zestawy Kids Packi. Podpisaliśmy umowę z Disneyem, co oznacza, że takie Kids Packi są wspierane jakimś gadżetem z filmu. Tak jak do tej pory w lipcu, na początku lipca był to Monster University, tak? Tak od nowego sezonu, od końca sierpnia będziemy mieli gadżety z filmu Planes, czyli też coś, co wchodzi z filmu Disneya, będziemy mieli właśnie takie gadżety. Jest to mini sub, tak, czyli taki produkt dla dzieci, troszeczkę mniejsza kanapka, do tego woda i do tego jabłko, tak, taki zestaw, czyli coś innego niż fast food, o tak.
Czy dorośli też mogą liczyć na jakieś zestawy?
Tak, jak najbardziej. Też można się zdecydować, będąc dorosłym, na taki zestaw.
Można później wręczyć przykładowo teraz torbę z filmu dziecku, aczkolwiek oczywiście każdy produkt też może być w standardowym zestawie. I ponieważ razem z zestawami dla dzieci wprowadziliśmy jabłko do oferty, tak też teraz też w zestawie czy poza zestawem można sobie też wybrać jabłko, czyli taki no, krok w stronę jak gdyby jeszcze zdrowszego żywienia. Firma od początku właśnie w tym się wyróżniała na tle innych ofert, że jest to troszeczkę inny fast food, tak? Jest to szybkie jedzenie, no bo jednak klienci oczekują, że to będzie produkt szybko podany i nie będą na niego czekać, natomiast no właśnie jest to jakaś tam alternatywa, czyli właśnie niekoniecznie coś tłustego, smażonego i do tego właśnie czy jabłko w zestawie przykładowo, no i tutaj ten zestaw dla dzieci też jest jak gdyby z wodą, tak? Czyli też promujemy troszeczkę zdrowszy tryb życia niż napoje gazowane.
Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję.